Nie ma tu dwóch identycznych samochodów. One wszystkie się od siebie różnią, jakby dokumentują jakiś konkretny etap swojej produkcji. Jakbyśmy zaczęli mieszać je blacharsko albo, albo, albo nie wiem, wyposażeniowo, powstałby koszmar.
Ja mam siedemdziesiąty dziewiąty rok, to teraz pokaż, co mogę zrobić z moim siedemdziesiątym dziewiątym rokiem, jeżeli chcę, żeby był w oryginale.
Zgadza się? Mhm. Można pójść w stronę wersji eksportowej. One mają już plastikowe zderzaki, materiałowe tapicerki. Każdy ten samochód jest inny, nawet szyby mają niebieskie, brązowe.
Czyli to są, to jest rocznik siedemdziesiąty dziewiąty.
siedemdziesiąty dziewiąty i osiemdziesiąty.
Każdy z tych samochodów ma fabryczną tapicerkę?
Tak, i każdy z tych samochodów ma tapicerkę dokładnie zarezerwowaną dla tego modelu. Brown ma swoją, Black ma swoją i tak dalej, i tak dalej.
To wyposażenie mam trochę do wyboru, natomiast co z silnikami, powiedz, siedemdziesiąty dziewiąty rok.
No to masz do wyboru sześćset lub sześćset pięćdziesiąt.
Mhm.
Później weszła jeszcze siedemset w bisie, ale mam też coś, czym chciałbym Ci się pochwalić, ale musimy do niego przejść.
Mhm.
Tak, dokładnie. Wersja diesel. To jest prototyp, jeden, jedyny zachowany, osiemset, czterocylindrowa. Ja Ci pomogę, bo to jest skomplikowane.
Ty no rzeczywiście, ale jaja.
Chłodzony cieczą.
Ile powstało ich?
Jeden, jedyny. I na szczęście udało się go zdobyć, pozyskać dla, dla potrzeb tej kolekcji.
I twój jest.
No i jestem przezachwycony, że mam ten samochód tutaj u siebie.
A to w ogóle pali?
Oczywiście.
A mogę ja?
Śmiało, zapraszam. Dobra, i teraz tak, on ma kontrolkę świec żarowych dorobioną, ale jest. No i jak zgaśnie, to możesz próbować.
Uwaga. To jest nie do wiary. Ale słuchaj, on mniej trzęsie niż normalny maluch.
Tak, on nie ma prawie żadnych wibracji. To jest coś niesamowitego. Ludzie nas pytali, czy on nie będzie wibrował, a on lepiej pracuje niż dwucylindrowiec.
Tak. Słuchajcie, nie uwierzycie, ale maluchy po odpaleniu zawsze drżały na wolnych obrotach. A tutaj nie ma żadnych drgań. Nie do wiary, maluch diesel. Tego bym nie obstawił. Nigdy w życiu. Aż muszę to zobaczyć jeszcze raz. To było, powiedz mi... Poproszę. To jest silnik jakiej firmy w ogóle tu?
To jest silnik firmy Kubota. To była firma, czy jest to firma, która specjalizuje, japońska, która specjalizuje się w sprzęcie rolniczym i w niewielkich silnikach wysokoprężnych.
Japońska. Wózki widłowe.
Nie wiem, czy robią wózki widłowe, natomiast na pewno ich silniki w wózkach widłowych pracują.
To jest niesamowite. Jedyny egzemplarz na świecie.
Dokładnie tak.